Witam serdecznie, Tomasz Kos, Kamieniarstwo Warszawa. Zapraszam do spacerku po naszym showroomie, gdzie możecie zapoznać się z różnymi rodzajami okładzin kamiennych, czy też spieków kwarcowych, konglomeratów kwarcowych różnych producentów z przeznaczeniem na blaty kuchenne, schody, czy też okładziny ścian, okładziny posadzek. Zacznę od spieków kwarcowych Fiandre, włoski producent. Tutaj mamy Imperial White w różnym formacie. Występuje on zarówno w płytach wielkiego formatu 300 na 150 cm grubości 6 mm, jak i w mniejszych, tak jak tu jest to pokazane, 150 na 75. Ze wszystkich materiałów, o których rozmawiamy, możemy wykonać schody. I schody teraz w zależności od rodzaju wykonania. Mamy schody tradycyjne, czyli stopień ma 3 cm, podstopień ma 2 cm i kapinos to jest na ogół 3 cm. W tym kapinosie coraz częściej frezujemy rowki i wklejamy w nie listwy, w których później montowane jest podświetlenie LED. Schody tradycyjne możemy wykonać z granitu, marmuru, konglomeratu marmurowego, spieku kwarcowego, kwarcu. Kolejnym przykładem schodów są schody blokowe, tak jak mamy tutaj, czyli mamy stopień i podstopień zacięty ze sobą pod kątem 45 stopni i sklejony, także tworzą właśnie całość, czyli mówimy o tym, że są to schody blokowe. Mogą też być schody kaskadowe, wtedy żyły przechodzą w siebie albo od lewej do prawej, albo z góry na dół kaskadowo, tak jak mamy to pokazane troszeczkę dalej na włoskim marmurze pochodzącym z Sardynii, czyli na wapieniu Breccia Sarda. To są właśnie schody kaskadowe w obróbce półwałek, także żyły przechodzą w siebie, spadając z góry na dół. Przy schodach też istotnym elementem wykończenia jest cokół naścienny. Może być to cokół prosty, czyli wtedy mamy taką listwę 7 cm, która łamie się tak samo jak schody, albo mamy ewentualnie wangi, czyli wangi to są takie trójkąty górą odcięte w jednej linii i mamy wangi albo pojedyncze, albo wangi w grzebień. Wtedy wanga w grzebień to jest taka, że robimy jak największej ilości stopni jeden element, który komponuje się w całość. Jeżeli chodzi o Spieki mamy w ofercie firmę Dekton, hiszpański producent Cosentino, ciekawe wzory, dość popularny Enco materiał. Jeżeli chcecie zapoznać się też z realizacjami z tych właśnie materiałów, zapraszamy na nasz fanpage na Facebooku, gdzie na bieżąco informujemy o kolejnych kuchennych czy też schodów. Następny producent Technistone, czeski producent konglomeratu kwarcowego, też wiele fajnych, ciekawych kolorów, płyty w grubości 30, 20 bądź 12 mm w zależności od koloru. Z grupy Cosentino mamy jeszcze Silestone, to właśnie konglomerat kwarcowy, też ciekawe propozycje. Aktualnie wprowadziliśmy też producenta belgijskiego, czyli firmę Diresco. Fajne terrazzo, jasne materiały z żyłką, ciemne również, technologia BioUV, która pozwala stosować te konglomeraty zarówno wewnątrz, na blaty, posadzki, schody, ale też na zewnątrz. I tutaj ciekawą propozycją jest właśnie konglomerat ze strukturą taką antykowaną. Bez problemu możemy go stosować na schody zewnętrzne, jest jednolity w swej kolorystyce. Diresco ma kilka fajnych obróbek, tak jak tutaj mamy właśnie biały materiał w polerze, Vulcano i Anticato, bo niekoniecznie musi być poler, niekoniecznie musi być świecący. Następny producent, którego mamy w ofercie, to Atlas Plan, włoski producent spieków wielkiego formatu. Bardzo ciekawe kolory: Nero Marquina, Calacatta Imperiale, Calacatta Antique, Statuario Supremo. Wszystkie te kolory świetnie komponują się w nowoczesnych aranżacjach wnętrz. Jeżeli szukamy modernistycznych projektów, to Statuario Supremo czy pozostałe kolory, które wymieniłem, świetnie się do tego nadają. Tutaj mamy Panda White, odwzorowanie marmuru Panda White w spieku kwarcowym. Właśnie ostatnio nawet śmiałem się do klientów, że faktura jest tak przeniesiona, że nawet przestrzały, które w naturalnym kamieniu występują, są pokazane w spieku. Oczywiście to nie jest żadna skaza, po prostu to jest w tym kamieniu, dlatego że spiek kwarcowy to jest płyta ceramiczna wielkiego formatu, na którą naniesiona jest grafika komputerowo i właśnie dlatego spiek Nie jest barwiony w masie, czyli zawsze mamy jakąś strukturę, może weźmiemy jakiś materiał, który jest bardziej przeżylony. Tutaj mamy na przykład właśnie Kalakatę Imperiale w polerze i zobaczcie, że to, co mamy na wierzchu, nigdy nie będzie na boku tego materiału, tak? Czyli zawsze tutaj na boku, jeżeli mamy zlew podklejany od spodu, to będzie jednolity kolor. Jeżeli mamy na przykład stopień czy rand blatu, to zawsze będzie jednolity kolor. I dotyczy to większości spieków. Jest kilka kolorów, które są barwione w masie, ale uważam, że jest to nietrafiony pomysł, dlatego że jeżeli mamy na przykład Kalakatę Imperiale i ona jest złota na wierzchu, a na boku jest szara i nie wyciągniemy tego poleru rzepami polerującymi do tego samego koloru, to oczy nam będą troszeczkę po prostu głupiały, dlatego że tutaj mamy poler i mamy całkowicie inny kolor niż na boku. Więc przy spiekach kwarcowych lepiej jest, jeżeli chcemy uzyskać ten sam od frontu też rysunek, to lepiej jest po prostu zagierować to na 45 stopni, czyli wtedy mamy górę i schodzimy w dół i odcinamy go na danej żądanej grubości i wtedy mamy po prostu fakturę tutaj i tutaj. Blaty kuchenne i możliwości, jakie mamy, czyli jeżeli chodzi o zlewy, tutaj mamy z Cosentino na przykład zlew w tym samym kolorze Calacatta Gold co blat. Fajnie można go skomponować, fajnie to wygląda. Dalej mamy zlew angielski, zlew nakładany z góry. Zwróćcie uwagę na ten rand. No, nieraz jak szukamy dobrej oferty, być może one są fajne, natomiast bardzo praktyczne są zlewy podklejane od spodu, dlatego że jak używamy blatu, wszystko sobie bez problemu wrzucamy do środka. Jeszcze jak jest z opcją takiego właśnie ociekacza, też bez problemu, jak nie potrzebujemy, go sobie wyjmujemy. Mamy całą komorę zlewu do wykorzystania. Ewentualnie jak potrzebujemy sobie właśnie zrobić ociekacz, to bez problemu to wykonujemy. Kolejną rzeczą są otwory na powerporty, a tutaj mamy próbeczkę. Zobaczcie właśnie, jeżeli chodzi o spieki kwarcowe, dlaczego nie można, zrobiliśmy tą próbkę specjalnie, dlaczego nie można robić profilu na brzegu, bo zrobimy profil, natomiast odetniemy dotąd ten materiał, tak jak tutaj mamy Statuario Supremo z Atlas Plan i dalej nie będzie to po prostu ta sama struktura, więc to będzie nieładnie. Najlepiej jest odcinać go po prostu tylko fazą i robiąc tutaj tylko poler.
Wracając do blatów kuchennych, otwory na powerporty, czyli gniazdka wysuwane. Tutaj mamy taki otwór na prostokątny powerport, który naciskamy, on się wysuwa. Ewentualnie tutaj mamy na okrągły powerport, gdzie też go naciskamy i wysuwają się gniazdka do góry. Pamiętajcie wtedy o tym, że pod spodem musi być zapewnione miejsce, czyli nie może być szuflady, ewentualnie musi być głębsza, tak żeby ten powerport miał tam miejsce na to, żeby się znaleźć. Jeżeli chodzi o płyty grzewcze, tutaj jest otwór na standardowy 56 na 49 na płytę nakładaną z góry, ewentualnie na płytę licowaną. Ale przy płytach licowanych zawsze jest tak, że między płytą a kamieniem musi powstać 2 mm przerwy, tak? Z jednej i z drugiej strony. I później jak jest to wypełnione silikonem, to nie do końca jest to wizualnie ładne, tak? Więc tutaj trzeba się naprawdę mocno zastanowić nad tym, czy chcemy płytę licowaną, dlatego że jednak silikon wymaga po jakimś czasie wymiany i też zawsze ten brud tam się zbiera i się osadza. Jeżeli chodzi o fajne, nowoczesne kolory, polecam Fiandre, włoski producent i serię Marmi Maximum. Możecie sobie to znaleźć. Mamy z tej serii Statuario Calacate. Zwróćcie uwagę, że jest bardzo jasne tło, jeżeli chodzi o ten rodzaj spieku, który nawiązuje właśnie do jasnego marmuru Statuario. Kolejną rzeczą to jest nawiązanie do spieków, które w oryginale są bardzo drogie. Tutaj mamy Agat Black, spiek kwarcowy Agat Blue, występuje jeszcze w złotym kolorze w formacie 300 na 150 cm i tylko w takim formacie, nie występuje w mniejszych formatach. Kolejne materiały z serii Marmi Maximum mamy tutaj Pietra Grey, również wspomniane Statuario i Sahara Noir, czyli czarny, nawiązanie do czarnego marmuru z złotą żyłką. Oprócz Fiandre też ciekawa propozycja, czyli Atlas Plan. Tutaj jeszcze wróćmy na chwileczkę do agatu, czyli Blue Agat. Świetna sprawa, jeżeli chodzi na przykład o podkreślenie jakiegoś miejsca w salonie. Jedna płyta albo dwie płyty, gdzie żyły przechodzą w siebie, fajnie podkreśla i nadaje charakteru w danym wnętrzu, więc dla fanów niebieskiego koloru świetna sprawa. Wróćmy do Atlas Planu.
Calacatta Antique, materiał występujący w polerze w grubości 12 mm w formacie 324 na 162. I tutaj ten materiał występuje tylko w polerze. Są też inne materiały, które występują właśnie w polerze, w satynie i w silku. Tak jak na przykład Calacatta Imperiale. Myślę, że dość flagowy produkt Atlas Planu. Tutaj mamy Calacatta Imperiale w polerze, gdzie też pamiętajcie o tym, że poler uszkodzony na spieku kwarcowym nie da się go już odnowić, tak? Więc musimy uważać z piachem wnoszonym na butach, czy z czymś, co może być agresywne dla porysowania. Ale jeżeli chodzi o piach, rysuję zarówno spiek, granit, marmur, drewno, wszystko, co jest polerowane. Calacatta Imperiale w silku, czyli w jedwabiu. Tutaj jest taka obróbka, która właśnie też pokazuje fakturę troszeczkę prawie jak antykowaną. Natomiast to jest silk, czyli jedwab. I z drugiej strony mamy Calacatta Imperiale w satynie. I o dziwo, satyna jest delikatniejsza od silku. Tak? Wydawałoby się, że powinno być inaczej, natomiast satyna jest delikatniejsza. Możecie, zapraszamy, możecie do nas zajrzeć, zobaczyć na żywo, dotknąć, popatrzeć na to. Mamy też w ofercie Neolit, też hiszpański producent spieku kwarcowego, ciekawe kolory grubości 6-12 mm, też bardzo popularne kolory. Jeżeli macie jakieś pytania związane z kamieniarstwem budowlanym, czyli wszystkim, o czym wspomniałem, piszcie w komentarzach. Zapraszamy na żywo, porozmawiamy, omówimy. Pamiętajcie o tym, że zawsze przed przystąpieniem do schodów, do blatów warto jest omówić wszystkie możliwości, wszystkie aspekty, które mogą wystąpić, na przykład wysokość mebli, jak blat wychodzi w parapet, żeby to wszystko się komponowało, czy ewentualnie noga w dół, zlew, rozmiar w szafce, żeby to pasowało, żeby później nie być zdziwionym, że coś nam nie pasuje. Przy schodach również, przy schodach na ogół jest ten problem, że pierwszy stopień i ostatni stopień są różnej wysokości, więc jeżeli chcemy, żeby one były wszystkie równe, musimy zwrócić na to uwagę na odpowiednim etapie naszych prac. Jeżeli możecie, zapraszamy na nasz kanał na YouTubie Kamieniarstwo Warszawa, bądź na Facebooku Facebook łamane Marmorstone, bądź Facebook łamane Kamieniarstwo Warszawa. Jeżeli możecie, polubcie, udostępnijcie, zapraszamy. Wiele ciekawych realizacji. Od 20 lat zajmujemy się kamieniem naturalnym, spiekami i konglomeratami kwarcowymi, więc chętnie przekażemy Wam zdobyte doświadczenie. Zapraszam, Tomasz Kos, Kamieniarstwo Warszawa.